Ciężkie warunki atmosferyczne. Przejście dla pieszych. Ile my to na liczniku mamy? Proszę bardzo, policja Wałbrzych. Proszę bardzo. Stówka, stówka u mnie na liczniku. sto na godzinę. Obwodnica Podgórze. Widać mój licznik? Oto jak policja Wałbrzych zasuwa. <clears throat> Dając dobry przykład wszystkim. Prawdopodobnie są w akcji. H B P A dziewięć siedem jeden.
Wydarzenia dnia. Prezydent wie, kto strzelał do niego w grudniu.
sto na godzinę, temperatura na zewnątrz jeden przecinek jeden. Zbliżamy się teraz do niebezpiecznego miejsca. Eee, jest to skrzyżowanie, zjazd na Mieroszów. osiemdziesiąt na godzinę na liczniku mam.
Powiedziana trzydziestą rozwoju prezydentem Kaczyńskim.
Ja hamuję. Ja już hamuję, bo sobie skręcam.
Nie ma wątpliwości.